Witajcie o poranku. Pomorskie wykopki z tej strony. Ja jestem sobie w miejscu, gdzie już byliśmy kiedyś z bratem. Ale tak średnio przeszukaliśmy tą miejscóweczkę. Zaraz wam pokażę te kąpielisko, już po mostu kawałek widać. I tak sobie coś pomyślałem, że ponowię chyba próbę tutaj w tym miejscu. Zaraz to zobaczycie. Kąpielisko wygląda tak. Zaraz skakuję do wody i widzimy się, słyszymy przy pierwszym sygnale. W pięciu kapslach, tam troszeczkę na płytszej wodzie, szedłem głębiej i pierwszy sygnał dwa złote, czternasty rok. Dobra, lecimy dalej. Jest druga monetka, chyba pięć groszy. Tak jest, pięć groszy. Mało sygnałów. Niestety, nagle przemyślałem, że coś będzie więcej, ale za dużo nie ma. Dobra, lecimy dalej. Jest trzecia monetka. Złotóweczka. Ale kopałem ją i kopałem. Już było tak głęboko, że myślałem, że jej nie wykopię. dziewięćdziesiąty trzeci. Do następnego. I mam takie coś. Jeszcze nie wiem, co to jest. Chyba coś tam jest metalowego, bo biło na, na pięć groszy to biło. No takie cudeńko. Do następnego. Chyba nie mogło zabraknąć P R L-ka standardowo. Gdzie on się tu schował? Jest. dziesięć złotych. osiemdziesiąty szósty rok. Takie jeszcze cudeńko się tu zachowało. Do następnego. Zobaczcie, co wpadło. Bransoletka. Chyba. Nie wiem, czy to srebro. Ale fajna, chyba stara. Trochę tu poleżała.
No, już byłem zrezygnowany, powiem szczerze. Mało sygnałów. W zeszłym roku dosłownie kawałeczek dalej znalazłem taką ee, obrączkę ze stali nierdzewnej. A teraz wpada takie coś. Potem wam to jeszcze pokażę z bliska. A tak wygląda ta bransoletka. To nie jest srebro tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To chyba jakaś jest, jakiś jest badziew. Ona jest zerwana. O, tutaj widać. Ale co, cieszy taki fancik. Lecimy dalej. Nie wierzę. Jest pierścionek. Wygląda jakby złoty. Dosłownie praktycznie w tej samej dziurze, co ta bransoletka. Tylko trzyma puncę. Ale śliczne. Tylko czy to jest złoto? Punc nie widzę. Słuchajcie, chyba wyjdę na brzeg i zobaczę, co to jest. No słuchajcie, jest punca. Tutaj. pięć osiem pięć. Nie wiem, czy to widać w tym miejscu. Jest drugie złotko. Drugie złotko w tym sezonie. Nie wiem, czy to widzicie. Nagram wam chyba telefonem z bliska. Będzie lepiej widać. Haha! Jest! Jest petarda, jest mistrz. Super. pięć osiem pięć, tak, jest punca. No i słuchajcie. Tak wygląda ten pierścioneczek z bliska. Tu jest gdzieś próba. O, z boku. Jest, widać pięć osiem pięć. Także super, bardzo się cieszę. Nie wiem, coś mnie do tego, do tego miejsca tutaj ciągnęło i chyba już wiem co. Ten pierścioneczek. <laughs> Także jest fajna znajdka. Po tym, po tym kolczyku, przepraszam, po tym. Słuchajcie, mam fajną monetkę w sicie. dwadzieścia gro-, dwadzieścia złotych P R L. Z głębin, to samo, nowotko. Także drugi P R L. siedemdziesiąty szósty.
Lecimy dalej. W sicie jakiś stary samochodzik. Jakiś transporter. SWAT Police. Takie cudeńko. Dobra, lecimy dalej. Mam w sicie dwa złote. A zupełnie kopałem co innego, jakiś zupełnie inny sygnał. Zupełnie dziewięćdziesiąty czwarty rok. Zupełnie nie był na dwójeczkę. No ale zobaczę, co tu jeszcze jest. Może jakiś po prostu leżał jakiś kapsel albo coś obok, dlatego tak dziwnie, dziwnie biło. No ale jest druga dwójka. Do następnego. Mam coś w sicie dużego. <laughs> O matko. Zobaczcie. Zobaczcie, co tu wpadło mi. I tam są jeszcze resztki tego czegoś. Położę to na razie na brzeg. I to zabierzemy. Tylko to jeszcze wypłuczę. Do następnego. Mam grosika. Jest grosik. Do skarbonki. Myk. I lecimy dalej. dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia groszy. Wpada dwadzieścia groszy. Dobra. Lecimy dalej. Jeden z ostatnich sygnałów. Muszę pomału kończyć. Jak nie ostatni sygnał. dziesięć groszy. No bez dyszki nie mogłem stąd wyjechać. Jest, wpadło. dwa tysiące dwunasty rok. Także chciałbym Was zaprosić pomału na podsumowanie. Całkiem udany wypad. Zobaczymy. Do usłyszenia na podsumowaniu. No i słuchajcie, jest obiecane podsumowanie. To są dzisiejsze fanciki. No mistrzem jest, wiadomo, pierścioneczek. Jestem bardzo zadowolony, cieszę się. Ta bransoletka, taka trochę tandetna, ale jest jakaś. Słuchajcie, dwa P R L-ki, Marteli Nowotko, dwie dyszki i dyszka. I tutaj jest tam ponad pięć złotych ze współczesnych monetek. Jeżeli Wam podobał się film, zapraszam do subskrypcji.
Łapka w górę, komentarz. To mnie zachęci, żeby kręcić Wam kolejne swoje przygody. I to tyle na dzisiaj. Widzimy się przy następnym wypadzie. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Hej!